Cześć! Witam Cię na moim kanale, tak samo jak każdego, kto ogląda ten film. Na moim kanale Cz44rek. Jest to film informacyjny, nie będę tutaj w nic grał ani nic takiego. Tak, zapraszam Was do klubu Pompy Sapka. Tak, także przejdźmy do głównego tematu tego odcinka informacyjnego. Jeżeli zdobędziemy 100 subskrypcji na moim kanale na YouTube, zostanę Supercell Creatorem. Tak? Wiecie, co to oznacza? Oznacza to dwie rzeczy. A może i nawet trzy. Nie no, dwie. O Jezu, <laughs> zapomniałem teraz. Trzy, przepraszam bardzo. Dostanę ikonę gracza, piękną, piękną ikonę gracza. Tak, dostanę i dostanę także kod w sklepie, kod twórcy swój, mój. Tak, i jeszcze najważniejsze, dam, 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 dam. Będę mógł organizować konkursy na różne skiny albo gemy. Nie wiem, czy na gemy, ale na gemy chyba też. Tak, na skiny limitowane oraz te, co są teraz Brawl Stars. Przepraszam za to powiadomienie. To chyba wszystko na tym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, motywuje mnie do działania ta subskrypcja. Łapki w górę też. Pozdrawiam 18 osób, które subskrybują ten kanał. Do zobaczenia, jakby życzę Wam miłego dnia, wieczoru. Nie wiem, której godzinie to oglądacie, smacznego obiadu, kolacji też tego nie wiem. Pa, pa!